Witam wszystkich. Zapaliłem sobie jeszcze takie delikatne światło, bo jest pochmurno na dworze i pada deszcz, czy tam, czy, czy ma padać. Na razie jeszcze nie pada. Tak, pokażę wam dzisiaj, co przywiozłem sobie z targów Agro Show. Mój nowy nabytek. Więc tak, kupiłem sobie taki fajny zestaw, o którym zawsze marzyłem. Yy, Michał mi pożyczał takie klucze i mega, są mega, więc mówię, muszę sobie je w końcu kupić. Więc tak, yy, zestaw yy, to jest zestaw dwóch kluczy udarowych. Zaraz sobie to otworzymy. Sobie to już rozerwę, bo ciężko się to wyciąga. A mówię, nagram film, to już... O. I tak, co od razu możemy tutaj powiedzieć o tej walizce? Mm, że tak, nowy, jakaś nowa, ten pan mówił, że to jest nowa jakaś, yy, nowy projekt tej, tej walizki z takimi yy, jakby miejscami na, nie wiem, chociażby kubek termiczny można tutaj <laughs> włożyć, jakieś tam pojemniki, yy, można stolik na to założyć, można zrobić coś takiego, że zabudowę w samochodzie, czyli też płyta taka i tam się za, zakłada yy, to i tutaj się blokuje. No takie po prostu uniwersalne to. Ja sobie myślałem, może pojemnik kupić na nasadki. Yy, nasadki udarowe, żeby tutaj mieć w zestawie od razu przy, przy tej walizce. No i tak, tak to wygląda. Tutaj mamy instrukcję. No, też jest i po polsku. Jest po polsku, widziałem, tak, to jest gwarancja, to jest do ładowarki, to jest do jednego klucza i to do drugiego. I tak, zacznijmy od dużego klucza. Duży klucz, ciężki, trzy kilogramy waży. I to jest, zaraz poczekajcie, ściągawkę sobie wezmę. I to jest tak, klucz, tutaj mamy napisane dwa tysiące trzydzieści cztery niutonometry. I to z końcówką trzy czwarte na te duże nasadki. Na duże nasadki. Yy, To jest to z podłączeniem pod Bluetootha, pod aplikację, że tam można go zablokować. Yy, Tu mamy regulację jeden, dwa, trzy, cztery. To jest do mm, odkręcania chyba i do, do zakręcania. Nie wiem jeszcze dokładnie. Nic jeszcze tego, nic jeszcze nie testowałem.
Nie, nie testowałem jeszcze. W zestawie mamy trzy baterie. W tym zestawie są trzy baterie. Jedna duża pięć i pół amperogodziny. Jedna piątka i znaczy dwie, dwie piątki, nie? Dwie, dwie baterie po pięć amper. Ładowarkę mamy, taką ładowarkę. Jeszcze tu jest miejsce na te takie mniejsze yy, akumulatorki do ładowania. No i co? I myślę, że chyba najbardziej używany to będzie ten kluczyk. Yy, nie jest on wcale taki mały, bo ma tak, yy, a moc odkręcania, moc od, odkręcania osiemset osiemdziesiąt niutonometrów, trzy, yy, trzy razy L E D podświetlenie, sto pięćdziesiąt dwa milimetry tutaj ta głowica, czyli krótka, gdzieś tam można wcisnąć się z, z nasadką w ciasne miejsca. No i co? jeden przecinek sześć kilograma waży. No i też tutaj ma trzy, tak, trzy, trzy stopnie i ten do, do odkręcania, czy, tak, do odkręcania, bo ten ma chyba i tak, i tak. Nie wiem, wszystko wyjdzie, wyjdzie podczas pracy. Fajny ten kluczyk jest. Fajny ten kluczyk i myślę, że y, zmiana kół w samochodzie to y, spokojnie tym się y, da rady odkręcić. Y, Co jeszcze? Ten spodobał mi się y, od Michała, jak pobrałem, też bardzo dużo rzeczy można y, takich, no, odkręcaliśmy te, na przykład u niego w ciągniku te, te śruby w wieszaku, co cały, cały, cały podnośnik trzymają, więc no mega, chociaż on ma jeszcze mniejszy z tego, co rozmawiałem z nim, bo on ma na jedną drugą tutaj końcówki, a tu ja mam na trzy czwarte, czyli jeszcze większy. Takim kluczem odkręcaliśmy koła w tej czerwonej przyczepie we Francji, co gościu mówi, że nie wie, czy to da się radę odkręcić, za dwadzieścia lat nieodkręcane. No i poszło. Jedna, jedna była zawzięta, ale lewo, prawo, lewo, prawo. W końcu udało się odkręcić, ale po prostu już się, się z niej dymiło. Z klucza się nie dymiło, tylko z tej nakrętki. No i co? E, taki zestaw cztery tysiące trzysta złotych brutto. Tutaj jeszcze co to jest? Nie widziałem tego. Do czego to służy?
Nie wiem. Jakieś tam zastosowanie to musi mieć, ale nie wiem dokładnie co. Może ktoś wie, to może mi napisać, do czego to jest. Też chyba do, do jakiejś, do jakiegoś systemu. O, widzicie, tutaj też są zaczepy. Właśnie do, tak jak ten pan mówił, w samochodzie można sobie to zorganizować, żeby to nie, nie latało. No i co? Tutaj styropianowe, yy, tutaj to te wyżłobienia, miejsca na, na klucze. Tu taka pianka. <clears throat> No, cztery tysiące trzysta brutto ten zestaw. I dostałem jeszcze kubeczek na kawę i dostałem jeszcze miareczkę. pięć metrów. Ile się wysunie? sto osiemdziesiąt centymetrów. Yy, co jeszcze? Chciałem sobie kupić jeszcze latarkę, czołówkę. Yy, taką fajną, ale wysprzedały się. Zresztą ten zestaw to też ostatni, yy, ostatni na, na targach, na stoisku ten pan miał, więc też mi się udało. Yy, I wiadomo, teraz mówi, co dostawa, to, to, to coraz drożej, więc pewnie będzie drożej. No i nic, no zobaczymy to później podczas pracy, jak to się będzie spisywało. Mam nadzieję, że, że któryś klucz, o ten może mniejszy będę brał do Francji, żeby coś tam odkręcać. A jak będę wiedział, że jadę po przyczepę, to pewnie wezmę sobie duży, żeby odkręcać koła. Dobra, to by było tyle z prezentacji. I co jeszcze miałem dzisiaj sobie zobaczyć? Nie byłem jeszcze na tym, na rzepaku. Muszę pojechać zobaczyć na rzepak. On jeszcze nie pryskany. Cały czas pada. W, w, we wrześniu mamy już sto cztery litry. sto cztery litry deszczu spadło. I niepryskany rzepak od chwastu mam, nie zasiano pszenicę, więc zobaczymy, pojedziemy, jak to wygląda na dzień dzisiejszy, a dzisiaj jest wtorek, dwudziestego siódmego września. Ja pierdzielę, jaki piękny. Zobaczcie, jeszcze nie odchwaszczany, ani dwuliścienny, ani jednoliścienny. Mam nadzieję, że uda mi się okienko pogodowe dzisiaj złapać i, i go opryskać. R S M podany sto litrów na hektar. Zobaczcie, zero przepaleń. Rozcieńczyłem go z wodą wtedy. I padał deszcz po rozlaniu. W korzeń, czyli w łapę, poszło sto osiemdziesiąt kilogramów polifoski szóstki. Patrzę, czy ślimaków nie ma. Niektórzy mają problem z ślimakami. Ale to trzeba byłoby od miedzy chyba patrzeć. Dobra, i tu jest y, rzepak Floretta. Y, tu jest Floretta.
E, chyba... Co to jest? E, chyba nie, jest rzepak. Tutaj było może bardziej sucho albo jakoś tam yy, nasionko nie wpadło tak jak powinno. Ale, ale ten jest teraz. Poschodził po deszczach, ten co był jeszcze na wierzchu, dlatego może taki nierówny. Ale dla mnie jest ok. Dla mnie, ja jestem zadowolony z efektów, jak to wygląda tutaj. Jęczmień zasiany przed e, Agro Show. Szpilkuje. Już wychodzi. Nie wiem, czy widzicie. O, to będzie dobrze widać. O. Elegancko. Z daleka już rządki widać. A pszenicy nie mam zasianej. A tutaj mamy rzepak Invigor Tuba. No i tutaj ym, nie pryskałem glifosatem, więc widać pszenicy już sporo jest. I, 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 i co? Buty sobie tylko mocno zabłocę. Tak wygląda. Tutaj też R S M był rozlany. Tu jakieś skupisko rzepaku. Nie wiem, co to samosiewy? Czy on jak e, gdzieś tutaj zawracał, to nie wiem, o co tu chodzi. No, tak to wygląda. Tak to tutaj wygląda. E, no i też muszę opryskać. Ten widać jest troszkę mniejszy, ale nie jest źle, bo to mamy koniec września, więc, więc na pewno sobie jeszcze, jak myślę, jak już później po odchwaszczeniu, może aminokwasami go wspomogę na jesieni jeszcze. No i tak to wygląda. A to mój poplon. To mój poplon. Sucho było, nie schodziło. A teraz, no ten widać e, ładnie zszedł, ale jeszcze po tym deszczu, o zobaczcie, małe wychodzą, o pipki. Ja myślałem, że to wrony może e, wyżarły te, ten poplon, bo jak co przyjeżdżałem, to widziałem, tutaj było pełno wron, ale nie. A łubin jaki ładny, zobaczcie. No. Żeby się trochę ociepliło, to by może tu ruszyło jeszcze i bardziej to yy, ten poplon by był większy. No niestety sucho było, nie, nie chciało to zejść. Dopiero we wrześniu po deszczach to powschodziło. No, ale tutaj będzie kukurydza, więc yy, no jeszcze z miesiąc przynajmniej będzie rósł ten poplon.
Na targach Agro Show często pytaliście mnie, jak kukurydza, bo dawno pokazywałem i kiedy będę ją kosił, więc kukurydza wygląda tak. Straszne błoto, więc nie chcę, nie chcę tutaj wchodzić, ale wezmę o tak gdzieś z brzegu. Wow! Wygląda rewelacyjnie. Ja sobie tą kolbę zerwę. I co najważniejsze, jest tylko jedna. Jedna porządna kolba. Ja pierniczę, zobaczcie, jaka piękna. Hmm? Ładnie wodę oddaje. Ciekawe, ile miała wilgotności. Wezmę to i wyłuskam. Ale mówię, mm, nie będę pewnie wcześniej wjeżdżał jak gdzieś tam pod koniec października. Chociaż na siłę można by było. Tu mi ktoś wjechał. Może zapryskiwaczem jak pryskał. Tak troszkę nieładnie tutaj. No, yy, tak troszkę nieładnie. Zawsze to można jakoś inaczej sobie przejechać. No ja tak staram się nie robić nikomu. No jak to wygląda? Kto jest stąd, to pewnie będzie wiedział, o kogo mi chodzi, więc yy, no nieładnie. Yy, I tak, są jeszcze liście zielone. Są jeszcze liście zielone, ale jakie mszyce, ja pierniczę. Można by było gdzieś na siłę po, przy pogodzie próbować, ale nikt u nas jeszcze nie zna ceny, nie? Nikt u nas jeszcze nie zna ceny, więc yy, więc ciężko cokolwiek powiedzieć. Kiedy to wjeżdżać w nią. No, znając życie, to u nas na wschodzie cena będzie bardzo słaba, nie? O, jaka piękna. Jaka piękna. Piękna. Kurde. Może jakieś rekordy będą, to? Czekajcie, założę sobie na głowę. Jaka piękna. Tu jest trzeci rok kukurydza po kukurydzy, nie? Jeszcze większa? Nie, a pierdziele. Jakie zdjęcie jeszcze zrobię. Także mówię, no wcześ, za, za wcześnie za bardzo chyba nie będę wjeżdżał. Chociaż powiem wam, że ona tak naprawdę mogłaby być już w sumie zaczynana.
Z tego co widzę. Dobra, w sumie to tyle. Taki odcinek z, z tego, z rzepaku, z kukurydzy, no i z mojego nowego nabytku. Także trzymajcie się, na razie, cześć.